Gdzie?
No jeżdżą na konikach.
Kto idzie na konikach tam? Kto?
No goście przyjeżdżają, płacą pieniążki i mogą sobie na konikach jeździć.
Bo dają pieniążki.
W stadninie koni.
Na, na konikach?
No. Ach. No.
To jest szczyt Grojca. Czemu robisz zdjęcie?
Teraz drzewa zasłaniają.
To jest szczyt Grojca.
Proszę.
To szczyt Grojca.
No tu jesteśmy na szczycie, na drugim szczycie, na obok, no.
Grojca.
I co, podoba się?
Tak.
Idziemy dalej? No. Ale tu stromo. Ale tu stromo.
Tam jest droga na rynek, tam.
Tam jest droga na rynek. A tu jest droga do, do browaru.
Droga na rynek. Nie chcę koło domu, nie chcę koło domu, tam jak są psy.
Proszę.
Nie chcę koło domu, tam gdzie są psy.
No pójdziemy przez pola tam.
Tam koło tych działek.
Koło działeczek. Także ominiemy te psy.
Koło tych działeczek.
No.
I drogą tam się idzie, tam, i tam na drogę, tam się do tej kapliczki idzie.
Tak. Tam możemy zejść. A, ale ładnie.
Biegniesz?
No biegnę. Ale zielono. Jest pięknie. Wiosna jest cudowna. Uciekł koziołek.